Dzień dobry, witajcie. Ruszamy w takim razie z budową koparki. Obiecałem, że pójdzie to szybko i dzisiaj mój kumpel przywiózł kilka rzeczy takich dedykowanych właśnie do tych koparek, tych nietypowych komputerów, które są koparkami. Kilka rzeczy jest moich, zaraz wam pokażę. Postaram się omówić dzisiaj elementy, takie podzespoły tego całego zestawu. Na tym się jeszcze dosyć dobrze znam. W swoim życiu poskładałem, myślę, że już nawet z kilkadziesiąt takich od najtańszych do bardziej rozwiniętych, rozbudowanych zestawów. Od czego zaczniemy? Od płyty głównej. Tutaj jest płyta główna, już Wam pokazuję. MSI to jest B540 Gaming Plus Max. Procesora nie widać, tu jest Ryzen 5 3600. Zakryty jest przez ten cooler. To jest cooler taki Silentum PC Fortis trójka. I to jest zamocowane już. Ten cooler tutaj, wentylator to jest 140 mm. Całkiem sporo jest to, nie? I tutaj od razu jedna osoba, widziałem, zapytała chyba na YouTubie pod tym filmem o obudowie, po co w ogóle dawać taki cooler? Słuchajcie, tutaj ten zestaw generalnie, ten procek jest całkiem spory, nie? Ma 6 rdzeni, 12 wątków, więc na nim również da się trochę pokopać, więc trzeba go też porządnie schłodzić. Troszeczkę sobie podkręcimy ten procesor i to da radę. I jeszcze chyba zanim zacznę. Generalnie myślę, że tutaj chodzi też o to, aby do tej jednej płyty głównej, gdzie jest procesor, pamięci i te wszystkie inne rzeczy, podpiąć jak najwięcej kart graficznych, one będą liczyć, ale ten zestaw i tak, i tak zżera trochę energii. I o to chodzi, żeby tą energię również trochę odzyskać i żeby ten jeden zestaw podstawowy, czyli właśnie płyta główna z prockiem, podzielić czy wykorzystać w maksymalnej liczbie kart. No bo ten procesor musi tym wszystkim zarządzać. Więc tak, od razu powiem, że tutaj spróbujemy też ustawić jakieś tam niewielkie kopanie, ale niech sobie to też działa na samym procesorze. Dobra. Płyta główna jeszcze. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć slotów PCI Express. Ma również jeden port M2 i tutaj da się też podpiąć takie rozszerzenie. To najwyżej znajdę fotkę, bo nie mam tego tutaj. Tak wyglądają te płytki i da się również tam wpiąć USB, które będzie wykorzystane.
Co jeszcze tutaj mamy? Mamy dwie karty pamięci. Tu są HyperXy Fury DDR4 2x4 GB. To starczy aż nadto i chyba częstotliwość 3000, jak pamiętam. Tak? Coś takiego. I co jeszcze? Ta płyta główna w ogóle, słuchajcie, jest dosyć ciekawa, bo tego nie wiedziałem, że da się tą płytę uruchomić bez procesora i bez niczego tak naprawdę. Zasilacz bez procesora, bez pamięci. Tutaj jest taki jeden malutki przycisk i z tego również skorzystałem. Kiedy nie ma tutaj żadnego sprzętu, ściągamy najnowszy BIOS ze strony producenta i uruchamiamy płytę z pendrive'em z BIOSem, z tym wciśniętym przyciskiem płyta się bootuje prosto z pendrive'a, pobiera BIOS, update'uje go i gotowe. Czyli to też również trzeba zrobić, ale to może jeszcze o software'ze później. Dobra. Procek omówiony, pamięci, cooler i to już będzie nam śmigać. Jedziemy dalej. Patrzę tutaj tylko, co tutaj jeszcze mam w pudełku, czy czegoś tutaj nie pominąłem. Chyba nie. Czyli... Aha, i jeszcze może tutaj też uwaga taka, czy może na przykład używać jakieś starsze płyty z jakichś starych komputerów ze słabszymi procesorami, no bo ten Ryzen, no to już nie jest taki zły, nie? I tutaj chyba również taka uwaga kolegi Baksika, to od razu tutaj powiem i zapraszam Was na jego kanał YouTube'owy, link w opisie, tam macie mnóstwo informacji, mnóstwo filmów i on również wspominał o tym, że do tych najnowszych, najbardziej wydajnych kart graficznych, żeby nie stosować tych starszych procesorów, ponieważ one po prostu nie wydolą jak gdyby. Nie sprawdzałem tego, bo równie dobrze można byłoby to sprawdzić, ale no, zaufam specjaliście, on tych koparek się naskładał, więc myślę, że wie, co mówi. Więc ten procesor według niego również powinien być mocniejszy, żeby obsłużyć taką moc, która tutaj będzie drzemała. Dobra, jedziemy dalej. Rzecz kolejna. Super istotna, słuchajcie. Super istotna, na tyle istotna, że tutaj przyniosłem kilka rozwiązań.
Już biorę. Chciałem powiedzieć o zasilaczu. I teraz tak. Najprostszą metodą jest oczywiście zastosować tutaj taki zasilacz ATX-owy, typowy, nie, jak macie w komputerach. Ale trzeba pamiętać, że te wszystkie karty graficzne pociągną naprawdę spory prąd. I po pierwsze trzeba mieć zapas energii, którą możecie dostarczyć do tych kart. I tutaj naprawdę nie ma żartów. Wszystkie jakieś awarie, no może nie wszystkie, ale główne awarie, jeśli chodzi o koparki, to jest zły dobór zasilacza, za cienkie przewody, źle pozarabiane wtyczki, czy tanie chińskie konektory. Uważajcie. I tutaj ten zasilacz to jest jakiś 400 chyba 450. No Jarek, dalej, gdzie on jest, gdzie tutaj moc jest podana? Tak mi się wydawało, że to jest chyba 450. Tak, 430. Czyli ten zasilacz będzie wykorzystany, słuchajcie, tylko i wyłącznie do, proszę bardzo, wykorzystamy oczywiście ten przewód i ten przewód, czyli zasilimy płytę główną. Można jeszcze wykorzystać sobie tutaj któreś z tych portów SATA, który zasili nam dysk SSD. O dysku jeszcze zaraz Wam powiem. Czyli to będzie zasilacz numer 1, który będzie odpalał całość. I nic więcej. Nic więcej ten zasilacz nie będzie robił. Można zrobić to jeszcze inaczej. Można posłużyć się takimi zasilaczami. I to już jest poważna sprawa, powiedzmy. To jest 1200 w 1200 Gold, Gold Plus, tak? 80. Dlaczego takie zasilacze też się nadadzą? Po pierwsze, one będą ciche, bo no, to są do stosowania w domach, w komputerach domowych. Po drugie, no zawsze można powiedzieć, że kurde, nie wyszło na przykład, tak, nie, ta koparka to nie jest dla mnie i w ogóle pozbywacie się tych sprzętów, więc na pewno taki zasilacz bez problemu sprzedacie, bo no to jest akurat mój zasilacz do mojej stacji roboczej, do komputera, na którym pracuję. Sprawdziłem na poprzednim, na 850 bez problemu to poszło i ten zasilacz na razie sobie u mnie stoi. I jak również tutaj zwrócicie uwagę, to takie zasilacze kiedyś kosztowały, nie wiem, może z 600 zł, może troszeczkę więcej, a teraz ceny dobijają do, nie wiem, nawet do 2000 albo może trochę więcej.
Jeszcze coś wtrącę. Słuchajcie, nie chciałbym, żeby ten film był... Nie chciałbym, żeby w komentarzach pod tym filmem były jakieś najazdy właśnie na tych górników, którzy składają sobie te... Wydają swoje pieniądze w końcu, składają te sprzęty i odpalają i coś na nich robią. Słuchajcie, to jest tak naprawdę, nie wiem, gamerzy będą najeżdżać na górników, bo oni nie mogą kupić kart graficznych. No jak nie mogą? No mogą kupić. No tak samo ci górnicy kupują sobie te karty graficzne, jak i każda inna osoba. To, że ceny po prostu tych wszystkich podzespołów osiągają no holendarne po prostu pułapy. Ja też na to patrzyłem i to jest dla mnie po prostu przegięcie, że tutaj każdy element potrafi po prostu skakać z ceną razy 2 czy razy 3 i nadal znikać z półek. Dostanie niektórych tych elementów to jest po prostu szok. Więc naprawdę chciałbym, żebyśmy się w tym filmie skupili na budowie tego, a nie na ocenianiu, czy nie wiem, Greta Thunberg będzie krzyczeć, że o, tyle energii zużywa. No kurde, nie wiem, ma ktoś panele na dachu, no to zużywa na to, co chce. Dobra. Takie króciutkie wtrącenie, nie? Więc, dobra, zasilacz tutaj mamy taki modularny ATX domowy, ale idźmy dalej. Są jeszcze inne rozwiązania. No i zobaczcie, tutaj mamy zasilacz, no oczywiście tam kable i tak dalej, te, nie wiem, futerały, czy jakieś tam opaski, naklejki, wiecie, w takich rzeczach. A tutaj macie zasilacz typowo serwerowy. Tutaj Bitmain, tak. No i zobaczcie już, jak wyglądają przewody tutaj wyprowadzone. Grube mega zaciski. Tutaj są akurat przewody, a już patrzę, 18 AWG, więc nie są jakieś za grube. I to jest zasilacz chyba 1600. Więc po pierwsze tutaj zobaczcie, mamy wiązkę przewodów. Wychodzą tutaj moleksy szóstki. Oczywiście to można poprzerabiać i zrobić z tego moleksy ósemki, czy 6 plus 2. W każdym razie taki zasilacz to jest, nie wiem, porównaniu w cenie w granicach, nie wiem, 300-200 zł taki zasilacz, a ten, no tak jak powiedziałem, w tym momencie nawet z 2000. No oczywiście tutaj mały wyjec tak zwany, który po prostu będzie wył na maksa. Zasilanie z sieci, od razu to się uruchamia i sobie wyje. No czekajcie, może nawet mam tutaj, o, to wam od razu pokażę. O, nawet nie tak źle. Bo nie jest chyba na pełną moc, bo jeszcze jest taki stan przedmuchowy, tryb.
Dobra. I teraz czary, zobaczcie, jak kondensatory jeszcze tutaj trzymają, że to jeszcze działa. Niech sobie działa. No i idźmy dalej. Jeszcze rozwiązanie, jeszcze bardziej, powiedzmy, profesjonalne. Tutaj wentylator już jest mega duży. To jest zasilacz ABM-a, Emerson, czy w sumie nawet nie wiem, czy ABM, czy Emerson. To jest zasilacz 2000, o, już patrzymy, 1975. Tutaj zasilanie wpinamy, a tutaj na tych wielkich pinach trzeba polutować przewody. I myślę, że tutaj taki zasilacz ja sobie pozwolę przerobić. Pokażę Wam, jak to zrobić naprawdę dobrze, bo słuchajcie, ten zasilacz wytrzymuje 170 chyba amper, 162 ampery, więc tu naprawdę olbrzymie prądy mogą płynąć i z tego jesteście w stanie wycisnąć. To są standardy chyba Platinum, więc tutaj efektywność jest no niesamowita. Przy tych, no, może być różnie. I teraz pod filmem o obudowie tej drewnianej również tam zwracaliście uwagę, że to się tak grzeje, że trzeba uważać, bo wysokie temperatury. Słuchajcie, naprawdę na tych, znaczy inaczej, nie że na tym, tylko że generalnie na tych domowych ATX-ach będzie na pewno dużo więcej problemów niż na takich zasilaczach i dobrze zarobionych przewodach o dobrych przekrojach. Więc miejcie świadomość, że to jeśli ktoś robi to z głową i wie, to naprawdę tutaj da się to zrobić dobrze i bezpiecznie również. Dobra, zasilacz omówiony, więc tutaj z tym zasilaczem będzie troszeczkę więcej tematów. Postaram się to zrobić naprawdę dobrze. No i również wam to pokazać, jak mi te zarabiane przewody wyszły. No bo słuchajcie, dobra, tutaj jest jakiś tam stary typ, ale generalnie te wszystkie jakieś tam cieniutkie, no i jeszcze na SATA zasilanie to w ogóle odpada. Potopicie to, nic z tego nie będzie, będą jakieś tam problemy. No a oczywiście ma to być bezpieczne, tak? No jeszcze ten zasilacz, kurde, ile tego. Dysk. Najmniejszy SSD, jaki się da. To jest akurat 128, są chyba jeszcze 80. Na tym będzie to działać bardzo dobrze. Można oczywiście byłoby to nawet odpalić z pendrive'a, ale pendrive'y nie są też zalecane. Po kilku miesiącach potrafią po prostu przestać pracować, więc mały SSD da radę.
To było, to było, to było. No to co zostało? Karty graficzne, tak? Karty graficzne. Karty graficzne, proszę bardzo, tutaj mamy tą jedną 3070. Tak, 3070 to jest ta w wersji takiej krótkiej. I tutaj już jest wstawiony riser na dole. Ta płytka, ona jest wpięta. A tutaj mam jeszcze jakieś wolne. Co to jest ten riser? Ponieważ te wszystkie karty graficzne by się nam nie zmieściły w płytę główną, a nawet jakby się zmieściły, to byłyby zbyt blisko siebie. Więc wymyślono takie urządzonko, przelotkę i mamy tutaj przewody, mamy jeszcze taki malutki element, konektorek. Kartę graficzną wpinamy tu. Już nie mam, dobra. Ten przewód USB wpinamy tu. Drugą część przewodu wpinamy tu. I ten konektorek wpinamy już na płytę główną. Dobra, to od razu mogę Wam pokazać. Tak, tak, tak. Tutaj mamy do kamery. Wpinamy to, no mogę tak zrobić jeszcze. Wpinamy to w płytę główną. Nie tą stroną, tą. I teraz zobaczcie, dlaczego tutaj mówię, że jeśli ktoś o tym myśli, jest w stanie to zrobić bezpiecznie. Mam nawet takie malutkie klipsy, które tutaj się wpina i zabezpiecza, żeby ten... Dobra, siedzi. Siedzi. Żeby ta mała karta nam nie wyskoczyła, kiedy pociągniemy na przykład z przewodami, więc to jest, słuchajcie, naprawdę przemyślane. No i dobra, teraz podpinamy to tutaj i mamy tutaj Molexa szóstkę. Ten przewód był w komplecie, ale tego absolutnie nie polecam. Również tutaj pociągniemy bezpośrednio z zasilacza. I jeszcze wrócę do zasilacza, że te karty, które tutaj będą stosowane, tak, czyli te 3070, one mają 2 razy 8. Więc będą potrzebować trochę zasilania, trochę mocy.
Ale musicie pamiętać, że w tym systemie, który to będzie tutaj Hive OS, tak to się nazywa, będzie to ustawione z obniżonym poborem mocy. Czyli one będą chodzić na, nie wiem, 120-130 watów, a nie na 300 czy więcej, bo one pewnie, nie wiem, z 400 na pewno spokojnie są w stanie pobrać. Więc tak naprawdę to gamerzy żyłują te karty. Oczywiście nie grają 24 na dobę, ale tu będą parametry według mnie no, troszeczkę inne niż te parametry, które używają właśnie osoby, które grają na komputerach i chcą wycisnąć z tych kart wszystko, co się da. Więc parametry na maksa, overclocking i tak dalej. Słuchajcie, troszeczkę inaczej to będzie wyglądało. Czyli tutaj będzie w granicach 120 watów razy 6 kart, to mamy 720 watów, plus ten zestaw z zasilaczem, no dobra, powiedzmy 720 i to, co tutaj jest, nie wiem, z 60, 80, czy powiedzmy 800 watów będzie ten zestaw pobierał cały. I teraz tak, jeśli podłączymy to na takim jednym zasilaczu ATX-owym, który ma 1200 watów, to mogą być tutaj dwa problemy. Że jeśli zrestartują nam się w jakiś sposób, nie wiem, będzie jakiś błąd i zrestartują nam się ustawienia overclockingu w tym HiveOS, to karta zamiast pobierać tych 120 watów, pobierze na przykład 300 razy 6, już mamy 1800 watów, a to jest zasilacz 1200, więc wtedy będą cyrki. Albo może komputer zdechnie, a może po prostu zasilacz zapłonie, bo będzie zbyt duży pobór prądu. I dlatego stosuje się albo dwa takie zasilacze, więc to, że on ma 1200, to jeśli postawimy takie dwa zasilacze, no to będą miały 2400, ale de facto tak naprawdę w trakcie pracy te zasilacze będą jechać nawet nie na pół gwizdka. No bo mówię, tutaj te 6 kart pobierze te 720 watów. Opcja właśnie druga, stosujemy taki jeden potężny zasilacz i wtedy te 6 kart jesteśmy w stanie spokojnie napędzić. Tu mam jeszcze, o właśnie, to jest moja stara karta 1080 Ti, więc w ogóle kurczę, jak spojrzałem, zobaczcie, jaka jest różnica, nie? No naprawdę, olbrzymia różnica, a ta oczywiście nowsza jest sporo, no może nie sporo, ale jest mocniejsza od tego giganta. No i tutaj też zasilanie 2 razy 8 pinów.
Wiecie, co się jeszcze przyda? To się przyda. Taki tam najtańszy watomierz, to też ode mnie z domu. Podłączę to zaraz i powinno to działać. Chodzi o to, żeby sprawdzać pobór mocy, który już będzie wychodził z tego całego zestawu. No bo w tym HiveOS widziałem również można monitorować pobór na kartach graficznych, no ale to jest tylko taki, wiecie, teoretyczny, a praktycznie powinno się to jednak mieć na mierniku. O, nagadałem się, nagadałem się, nie? Trochę. Ale mam nadzieję, że rozjaśniłem wam ten cały komputer. No bo to jest komputer zwyczajny. Patrzę tutaj jeszcze jeden karton miałem z tymi wszystkimi kablami, które również no, stosuję w domu. Przestrzegam, słuchajcie, również jeśli kupujecie drogie przewody, w sensie macie jakąś markową dobrą firmę od zasilaczy i ona stosuje grube, porządne przewody i markowe te konektory, no to nie będzie problemu. Ale jeśli zakupicie jakiegoś taniego Chińczyka, czy z AliExpress pościągacie tanie konektorki, słuchajcie, tu nie ma żartów, kurczę, no po prostu ten prąd, który będzie płynął przez te konektory, zacznie wam to nagrzewać i mogą się zacząć spore problemy. Także jeśli macie pytania co do tych podzespołów, śmiało piszcie. Na tym się znam, o tym mogę wam poopowiadać, a ja się zabieram za... No nie mam jeszcze tych wszystkich przewodów, ale spróbujemy rozebrać ten zasilacz i zobaczyć, jak to porządnie przygotować. A później zabierzemy się za instalację systemu. Nie wiem, no czy wam to pokazywać, czy nie. Instalacja systemu z image'u. Macie wzór do ściągnięcia dysku, instalujecie na pendrive'a czy na dysk SSD i praktycznie to działa. Ale jeśli będziecie chcieli, no to żaden problem, pokażę i to. Piszcie w komentarzach, co o tych gratach tutaj myślicie. Zimno, późna pora. Dzięki serdecznie za waszą aktywność. Słuchajcie, nie krępujcie się i zapraszam jeszcze raz na kanał YouTube'owy Baksika, Fox Baksik. No, tona filmów odnośnie budowy tych sprzętów. Tam to, słuchajcie, takie kurcze wymyślne instalacje pokazywał, że głowa mała. To, co tutaj złożę, to będzie malutki pikuś. Na razie, cześć.